Julia, jakże urocze imię nosi twoja bohaterka w filmie Nieobliczalna, Adelina. Tak. E, Jak przeczytałaś to imię, uśmiechnęłaś się troszeczkę, bo to takie sympatyczne, budzące trochę uśmiech i niecodzienne imię.
Jak Adele. <laughs> No ale tak, rzeczywiście, nie, nie, nie oczywiste, ale bardziej uśmiechnęłam się do tego, jaka jest ta postać, bo bardzo mnie zaintrygowała i, i sama historia, i to też, co mam do zagrania, bo wreszcie mam do zagrania, miałam właściwie, pełnokrwistą y, bohaterkę, która ma zalety, która ma wady, która ma marzenia, która ma traumy, która ma różne obciążenia życiowe. Y, Dziewczyna absolutnie inna ode mnie i, i to mnie zaintrygowało najbardziej, że wreszcie mogłam, wiesz, stworzyć coś, coś od zera i się głębiej nad kimś, na, nad postacią pochylić.
E, no to fantastycznie, że wciąż e, e, w tym zawodzie, który, który, który tak naprawdę ciągle jednak otwiera przed tobą kolejne drzwi, e, rozwijasz się. E, a czy ta nauka e, we Francji również e, sprawiła, że trochę inaczej podchodzisz do zawodu?
Bardzo dziękuję ci za to pytanie, yy, bo zastanawiałam się nad tym i chyba tak. Dopiero to był pierwszy film, pierwsza moja możliwość, żeby sprawdzić, czego się nauczyłam właśnie um, w szkole, czy na warsztatach Lee Strasberga w Paryżu, które miałam w ubiegłym roku w kwietniu, a ten film powstał jakoś chyba w sierpniu, wrześniu, już dokładnie nie pamiętam.
Byłaś na świeżo.
Więc byłam na świeżo. Poza tym też byłam bardzo świeżo po mm, moim spektaklu z Adamem Woronowiczem Gra. I ja zrozumiałam, że te dwa momenty w mojej karierze bardzo mnie zmieniły w ogóle jako aktorkę i, i też zmieniłam podejście do tego zawodu. I zrozumiałam, że less is more, że wszystko powinno się dziać więcej tu, a nie tu. I mam wrażenie, że to jest taki pierwszy film, który szczerze mogę powiedzieć, że jestem z siebie też dumna i, i byłam świadoma tego, co ja robię, a nie, a nie było to takie intuicyjne granie, co mi się wydaje. A do tej pory raczej grałam intuicyjnie, nigdy, nigdy się tego nie uczyłam, wszystko musiałam nauczyć się sama, wszystkiego musiałam się nauczyć sama z doświadczenia. A tutaj czuję, że jakoś tak y, miałam po prostu więcej wiedzy i samoświadomości.
E, Tak nawiązując do tytułu, e, czy ty bywasz nieobliczalna w życiu?
Codziennie, jak każda kobieta chyba. <laughs> No właśnie, tak naprawdę nie do końca wiadomo nawet w tym filmie, która z nich jest tą nieobliczalną. Wszystkie kobiety są trochę nieobliczalne. Nie można im ufać. <laughs>
E, No z pewnością, tak jak każda kobieta na co dzień odkrywasz e, siebie. A jakbyś miała porównać tę Julkę sprzed e, dziesięciu lat e, i Julkę dzisiaj, e, e, czego się nauczyłaś, e, e, co się zmieniło, z czego jesteś najbardziej dumna?
Wow, yy, nauczyłam się asertywności. Nauczyłam się Mm, no, po prostu poznałam się po prostu i znam swój, swoją wartość, swój system wartości, umiem mówić nie. I tak jak kiedyś ktoś mówił, że o, bo jak ktoś mówi nie, to gwiazdorzy. Nie, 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 nie. Proszę nie mylić gwiazdorzenia z asertywnością. Więc chyba to jest taka duża lekcja, którą, której nabrałam z wiekiem po prostu i z doświadczeniem, z każdym nowym projektem. Yy, a czego bym, nie, chyba nie pytałaś o to, ale czego bym życzyła tej młodszej Julce? Po prostu idź odważnie i nie przejmuj się tym, co o tobie ludzie myślą. O, tego się nauczyłam. Czuję aktualnie, naprawdę szczerze, że dopiero teraz jestem w miejscu, w swojej karierze i życiu też prywatnym, że naprawdę z ręką na sercu nie przejmuję się tym, co inni o mnie myślą. Zrozumiałam, że ja nigdy nie dogodzę. Ja już w życiu tyle zrobiłam rzeczy, a zawsze i tak się ktoś dowalił do czegoś, więc mam takie coś, kiedy się nie bawić, jak nie teraz? Po prostu iść przed siebie, robić swoje. Tego wam wszystkim życzę. Nie tylko kobietom, wszystkim. Serio. Życie jest za krótkie. <laughs>
A właśnie które z tych cech, które w sobie pielęgnujesz właśnie teraz, e, lubisz w sobie najbardziej?
Nie wiem, chyba wymieniłam to przed chwilą. E, nie wiem, bardzo lubię, to, to taka akurat zawsze byłam, że jak się mi powierzy jakieś zadanie, to można na mnie liczyć. Jestem bardzo skrupulatna, pracowita, mm, ambitna chyba też. Lubię życie, lubię ludzi, lubię pracować. Lubię tą swoją energię, to, to że jestem, że zawsze wszędzie mnie pełno, ale nawet nie chodzi o takie pchanie się wszędzie, bo tego nie, ja też nauczyłam się, kolejna rzecz, której się nauczyłam, nie pchaj się tam, gdzie cię nie chcą.
To też, e, to też e, bardzo, bardzo fajna rzecz i, e, i udaje się łączyć tę karierę muzyczną, no teraz teatr, e, filmy, seriale. E, Jest cię pełno i cały czas to twoje pięć minut trwa i trwa. To też cię cieszy?
Tak. Yy, no myślę, że to jest też efekt takiej mm, wytrwałości i konsekwencji. Tak, cieszę się. Jestem dumna z siebie.
A zdarza się, że menadżerka musi się troszeczkę tam ustawiać do pionu i pilnować tych terminów, czy sama jesteś raczej terminowa?
Mama Dżerka. <laughs> Wiadomo, ona mnie ustawia do pionu, ja też ją czasem ustawiam do pionu. O, wzajemnie się ustawiamy do pionu. <laughs> Ale oczywiście z miłością i szacunkiem.
Ale to też jest fajne, że, że, że jednak biznes zostaje w rodzinie.
Ha, dokładnie. Nie wszystkim się to udaje, ale w naszym przypadku akurat to jest jedyna słuszna droga.